Często mówimy o kimś, że jest bardzo mądry i jakby nawet do końca nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie wielkie bogactwo kryje się w tym określeniu. Księga Mądrości dzisiaj wymienia. Nie jestem w stanie podjąć się powiedzenia, jakie bogactwo różnych wartości kryje się w pojęciu mądrości. Posłuchajcie. Duch rozumny, święty, jedyny, wieloraki, subtelny, rączy, przenikliwy, nieskalany, jasny, niezadający bólu, miłujący dobro, bystry, niepowtarzalny, dobroczynny, miłujący ludzi, mocny, niezawodny, beztroski, wszechmogący, wszystko widzący, przenikający wszelkie duchy rozumne. Tak sobie myślę, że warto zawalczyć o mądrość w naszym życiu. Jeżeli w ten sposób, jak opisuje dzisiaj Księga Mądrości, będziemy traktować ludzi, wtedy pomnożymy dobro, które Pan Bóg przecież złożył w naszym sercu.